Witam wszystkich Państwa serdecznie. Nazywam się Tomek Wilmowski i mam ogromną przyjemność zaprezentować Państwu film poświęcony mojej ulubionej szkole. Mija kolejny dzień mojego pobytu w Zagłębiu Dąbrowskim. Jest 22 kwietnia 1979 roku. Tam, gdzie jeszcze wczoraj były pola i lasy, teraz powstają nowe huty i osiedla. Dąbrowa Górnicza jest piękna, a jej mieszkańcy życzliwi. Ludzi przybywa tutaj do pracy coraz więcej, z całej Polski. Dlatego w dzielnicy Gołonóg powstaje nowa szkoła. Może kiedyś jej uczniowie sięgną chętnie po książki z moimi przygodami? W związku z tym mam do ciebie, szanowny panie Alfredzie, ogromną prośbę. Może mógłbyś przenieść akcję powieści do bardziej egzotycznych krajów? Chciałbym przeżyć coś niezwykłego. A na razie trzymam kciuki za mocne fundamenty i wytrzymałe ściany nowej szkoły. Dziś otrzymałem list z Dąbrowy Górniczej od pani dyrektor Elżbiety Kaszuby. 2 września 1985 roku oddano do użytku szkołę podstawową nr 29. To o tej szkole ostatnio wspominałem. Powstały aż 34 klasy. To bardzo dużo, niemal tyle, ile liczy stado lwów, które ostatnio obserwujemy na sawannie. Pozdrawiam z Afryki. Drogi Tomku, nasza szkoła stała się sercem osiedla i wszyscy o nią dbają. Uczniowie pilnie się uczą i osiągają wiele sukcesów. Organizujemy coraz więcej imprez, wycieczek i zabaw dla uczniów. Wszyscy w szkole czekamy na relacje z twojej wyprawy. Uważaj na siebie. Pozdrawiam, dyrektor Elżbieta Kaszuba.
Wczoraj otrzymałem kolejny list z Dąbrowy. Nastroił mnie on nieco nostalgicznie, mimo że był pełen dobrych wiadomości. W szkole do użytku został oddany obiekt sportowy. Teraz uczniowie mogą korzystać z basenu, dużej hali sportowej, siłowni, sali do tenisa stołowego oraz sauny. Do szkoły chodzi 1512 uczniów, a zatrudnionych jest ponad 100 nauczycieli. Próbuję sobie wyobrazić, jak wyglądają tam długie przerwy, no i jak to jest chodzić do jednej szkoły z dziewczynami. Zatęskniłem za polską mową, lekcjami z panem od historii, a nawet za niewybrednymi dowcipami kolegów z ławki. Chciałbym to wszystko zobaczyć na własne oczy, a nie tylko na zdjęciach, chociaż i za nie serdecznie dziękuję, bo sprawiły mi ogromną radość. Świat nieustannie się zmienia i w mojej zaprzyjaźnionej szkole również dużo się dzieje. Nowym dyrektorem została pani Barbara Jurkiewicz. Nie tylko to uległo zmianie. W roku 1999 weszła w życie reforma oświaty i szkoła została podzielona na sześcioklasową szkołę podstawową nr 29 i trzyletnie gimnazjum nr 7. Ciekawe, czy gimnazjaliści noszą mundurki? Szkoda, że nie jestem ptakiem. Mógłbym tam szybko polecieć. Drogi Tomku, dziękujemy za opisy Twoich ciekawych przygód i pamiątki, które nam przesłałeś. Przekazaliśmy je do Miejskiego Muzeum. Chcieliśmy poinformować, że we wrześniu 2002 roku połączono szkołę podstawową i gimnazjum w zespół szkół nr 3. Dyrektorem została pani Halina Stelmach, która jest osobą bardzo energiczną i zainicjowała m.in. organizację pikników integracyjnych. Świetnie się wspólnie bawimy. A we wrześniu 2007 roku na stanowisko dyrektora powołana została pani Danuta Goleniowska. Doczekaliśmy się także wspaniałego boiska Orlik, które jest miejscem tętniącym życiem do późnych godzin wieczornych. Zobacz, drogi Tomku, jak to wyglądało.
Kochani moi, ucieszyła mnie myśl, że 29 stycznia 2010 roku odbyło się uroczyste nadanie imienia szkole. Nie zgadłbym, że młodzież wybrała na swojego patrona Alfreda Szklarskiego, dzięki któremu poznaliśmy się i mogłem zaistnieć w waszej historii. Trzymam kciuki za nową panią dyrektor, która objęła stery szkoły we wrześniu 2012 roku. Chętnie skorzystam z waszego zaproszenia i odwiedzę was, kiedy tylko odzyskam skradziony pierścień cesarza i wrócę z kolejnej wyprawy. Pozdrawiam serdecznie. Wasz Tomek. I wreszcie po tylu latach wróciłem do Europy. Jestem teraz w Polsce. Przy mojej pięknej szkole w Dąbrowie Górniczej, przy ulicy Morcinka 4. To doprawdy piękny widok. Zapraszam Państwa do szkoły. W pracowni biologicznej wszystkie eksponaty wyglądają jak żywe. Hej! Pracownia historyczna to miejsce, w którym historia ożywa na naszych oczach. W pracowni chemicznej jak zwykle wybuchowa atmosfera. Na języku polskim poezja naprawdę nas uskrzydla. Młodzież na zajęciach informatycznych jest z komputerami za pan brat.
Znajomość języków obcych to bardzo ważna rzecz w podróżach. Wiem coś o tym. Pracownia językowa to istna wieża Babel. Mówią tu wszystkimi językami świata.
Act of Settlement.
Comodoro Rivadavia, Reconquista, Pilcomayo, Quetzaltenango.
Hjalmar, Bergman, Anders, Jonas, Ångström.
Cherbourg, Charleroi, Võ Nguyên Giáp, Trường Sơn,
Allgemeine
Abasıyanık, Sait Faik, Nazım Hikmet Ran, Atatürk, Kemal.
Sài Gòn, Điện Biên Phủ.
Sekretariat. Lepiej nie przeszkadzać. U dyrekcji odbywa się magiczny przydział nowych obowiązków. Jesteśmy w bibliotece, w dziale ksiąg zakazanych. Czuję, że coś wisi w powietrzu. W szkolnym gabinecie lekarskim potrafią wyleczyć nawet umarlaków. Na stołówce taka kolejka, że idę po wsparcie. W świetlicy szkolnej zawsze znajdzie się chwila na orzeźwienie. W tej szkole kształcą najlepszych agentów.
Zespół Szkół nr 3 to szkoła pełna przygód i nigdy się nie starzeje. Tak jak ja. Do zobaczenia!